Cześć, witam na kanale Infouprawa. No zbieram sobie pomidorki, jednak zaraza też zbiera żniwa. No niestety, jak widać po liściach jest nieciekawie. No ale pomidorek dosyć spory, chociaż tyle. <laughs> No cóż, tak to bywa, przynajmniej dzisiejsze zbiory będą naprawdę bardzo fajne, więc z tego się cieszę. Tak wyglądają moje pomidory po akcji z zarazą ziemniaka. Liści, jak widać, jest dosyć mało. Poobrywałem zarażone liście, niby wszystko ok, nie było mnie 10 dni na działce, mniej więcej 10 dni tu nie zaglądałem. No i niestety zaraza dalej jest, więc nie ma co już pryskać. Opryskałem wcześniej raz środkiem o nazwie Amistar. Niestety nie miałem środka o nazwie Kurzate. Tym środkiem o nazwie Kurzate opryskałem moje pomidory giganty, które mają się znacznie, znacznie lepiej, ale już mi brakło tego środka już wcześniej. No nieważne, co dalej teraz robię? Obrywam te liście, tutaj nie ma co już inwestować w te kwiatki, trzeba je też pousuwać, tak żeby tylko zostały te pomidory i jakieś liście zdrowe, oczywiście, na ten moment zdrowe, żeby zostały te pomidory i liście, żeby te pomidory sobie dojrzały na krzaku. Tutaj teraz będę musiał stale monitorować sytuację, tak żeby zaraza mi nie przeszła na moje pomidorki, bo jest taka też opcja, że zaraza mi zainfekuje moje pomidory, wtedy one będą no już nie do jedzenia. No a tutaj zbieram sobie, zbiorów mam już dosyć sporo, a tutaj jeszcze pomidor z rogiem. Tadam, tadam, tadam. W ostatnim czasie tych pomidorów trochę zebrałem. Zostało jeszcze dosyć dużo, część już leży, poodpadała. No i tak to w tej chwili wygląda. Spójrzcie sobie. Zaraz na deser pokażę Wam moje pomidory giganty, bo naprawdę wyglądają świetnie. Ale spójrzcie sobie najpierw na te pomidory zwykłe. Jest ich jeszcze dosyć sporo i liczę jeszcze na jakieś tam zbiory. No a tutaj jakie ładne grono. Spójrzcie sobie na jednego mojego pomidora giganta, więcej pokażę na odcinku z warzyw gigantów. Taki troszeczkę mniejszy. <laughs> Taki mniejszy, wygląda to świetnie. Z tego się oczywiście bardzo cieszę. Ja teraz Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.